Dobra, bez biegnięcia, bo to będzie trudne. Tam sobie stajemy, pyk, odchylamy się i tylko czółko, i tylko w ramce, ok? Jeszcze raz, Mateusz, dajesz, powolutku. Tu sobie biegniemy, na linii się zatrzymujemy. Pyk, czoło. Dobrze, jeszcze mocniej z bioderka trzeba pociągnąć. Wojtek, tu się odchylamy jeszcze mocniej, panowie, i czoło. Wojtek, super. Trochę za wysoko, ale okej. Następny. Panowie, odchylamy się do tyłu. Tak. Bardziej do przodu piłeczka, do przodu trochę. O, okej, super. Panowie, skupiamy się, tak? Dobrze. Patryk mocno do tyłu i z bioderka ciągniemy. O tak, super. Proszę bardzo, panowie. Zaraz będzie wasza kolej. Czoło, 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 jeszcze raz, czołem. Poprawiamy. O tak. Kacper, pamiętaj, z bioderka, tak? Do tyłu. I bum. Chłopaki, spokojnie. Idziemy. Nie biegi, panowie, zatrzymujemy się. Dawaj, Patryk, zatrzymujemy się na białej linii. Dobra, podrzucamy sobie. Tak, i zacha. Nie, za wysoko, za wysoko trochę. Ale okej, dobra, dobra, panowie. Uwaga.
Mogę boli?